Kiedy w końcu otworzyłam oczy po miesiącu spędzonym w śpiączce, pierwsze co poczułam, to nie była wdzięczność za cudowne ocalenie, lecz mieszanka przeszywającego bólu w całym ciele i rosnącej, lepko gęstej wściekłości, która jeszcze nie miała ostatecznego celu, ale czułam, że już wkrótce nabierze twarzy mojej teściowej. Tej samej kobiety, która w czasie, gdy leżałam bez ruchu, podłączona do rurek i monitorów, z twarzą bladą jak prześcieradło i oddechem utrzymywanym przez aparaturę, postanowiła, że najlepszym pomysłem na przyszłość jej syna będzie znalezienie mu nowej żony. Tak jakby moja obecność na tym świecie była tylko niewygodną przeszkodą w realizacji jej chorej wizji idealnej rodziny. Kiedy lekarze walczyli o moje życie, ona planowała, jak zastąpić mnie młodą, płodną kandydatką, gotową w ciągu roku podarować jej wnuki, o których marzyła od dnia naszego ślubu, bo w jej oczach małżeństwo bez dzieci było jak dom bez dachu, bezużyteczne. Jeszcze zanim w pełni wróciła mi świadomość, czułam dziwną energię, której nie wzbudzały we mnie ani środki przeciwbólowe, ani ciche słowa otuchy od rodziny, ani nawet świadomość, że przeżyłam wypadek, który mógł mnie zabić. Tę energię wywołała dopiero opowieść mojego męża, który ściskając moją rękę powiedział mi, co jego matka zrobiła trzy tygodnie po tym, jak straciłam przytomność. Dowiedziałam się wtedy, że któregoś dnia, w drodze powrotnej ze szpitala, jego matka zaczęła mówić, że rozumie, iż może mu się wydawać, że wszystko jest już stracone i że powinien być realistą. A to w jej mniemaniu oznaczało, że czas przygotować się na nowe życie, znaleźć kobietę, która będzie zdrowa, młoda i chętna i która da mu prawdziwą rodzinę, bo jak stwierdziła bez cienia wstydu, twoja żona już się skończyła. On oczywiście wpadł w furię, ale ona brnęła dalej, wymieniając z nazwiska córki swoich znajomych, opisując ich zalety, jakby chciała sprzedać mu idealny towar, a ja, słuchając tego wszystkiego w szpitalnym łóżku, z ciałem w bandażach, wyobrażałam sobie scenę, w której w naszym przyszłym domku w górach nad kominkiem wisi jej wypchana głowa, udekorowana lampkami na Boże Narodzenie, a ja siedzę w fotelu z kubkiem gorącej czekolady, patrząc na ten trofeum z satysfakcją, która w mojej wizji była niemal namacalna. Wiem, że brzmi to jak żart, ale wtedy, w tym stanie, ta fantazja była jedyną rzeczą, która wywoływała na mojej twarzy uśmiech. Niespokojny i ciepły, ale drapieżny, taki jaki ma kot, obserwujący swoją ofiarę.
Prawda jest taka, że od pierwszego dnia naszego związku z Markiem jego matka traktowała mnie jak intruza, który ukradł jej syna, a każde moje osiągnięcie odbierała jako policzek wymierzony jej osobiście. To, że prowadzę własną firmę, że poświęcam się pracy, że zarabiam więcej od Marka, było dla niej czymś nie do zniesienia, choć on sam nigdy nie miał z tym problemu. Przez lata nauczyłam się ignorować jej spojrzenia pełne pogardy, teatralne westchnienia, sarkastyczne uwagi o karierowiczkach i bezpłodnych feministkach. Ale to, co zrobiła, gdy byłam w śpiączce, przebiło wszystko. Bo to już nie były słowa rzucane przy rodzinnym stole. To były działania, które miały usunąć mnie z jego życia, zanim ktokolwiek ogłosił, że nie mam szans na przeżycie. Wspomnienia jej protekcjonalnego tonu, uśmiechu, w którym zawsze kryła się nuta pogardy, powracały teraz ze zdwojoną siłą, a ja wiedziałam, że kiedy opuszczę to łóżko, nie skończy się na chłodnej wymianie zdań. To, co planowałam, miało sprawić, że zapamięta mnie do końca życia, jeśli w ogóle uda jej się to przeżyć. Kilka dni po tym, jak Marek wyznał mi całą prawdę o słowach swojej matki, w mojej głowie dojrzewał plan, który, choć może w oczach innych wyglądałby na przesadny, dla mnie był tylko naturalną odpowiedzią na próbę upokorzenia mnie w najgorszym momencie mojego życia. Wiedziałam, że nie mogę jeszcze wstać z łóżka i od razu wmaszerować do jej domu, ale mogłam zacząć od czegoś, co zrani ją w tysiącentym miejscu, którego się nie spodziewa. Jej dumy. Przez cały czas leżenia w szpitalu zauważyłam, że ani razu nie pojawiła się w mojej sali. Chociaż przez lata udawała przed rodziną, że jesteśmy sobie bliskie. Wiecie, te wszystkie pokazowe uśmiechy przy stole, niby rozmowy o niczym, teatralne gesty, które miały sugerować, że jesteśmy zgodnym duetem synowej i teściowej. Tym razem jednak nie było nawet próby zachowania pozorów i to już samo w sobie było podejrzane, bo znałam ją na tyle, by wiedzieć, że jej obsesja na punkcie opinii innych jest większa niż jakiekolwiek osobiste urazy. To dlatego postanowiłam zapytać Marka wprost, dlaczego jego matka nie pojawiła się ani razu. Wtedy jeszcze udawał, że nie wie, jakby chciał mnie chronić przed prawdą, ale w końcu przyznał, że po wizycie w szpitalu trzy tygodnie po moim wypadku, w drodze powrotnej do domu, zaczęła mu podsuwać kandydatki na nową żonę, wymieniając imiona, opisując ich urodę, charakter, a przede wszystkim zdolność do rodzenia zdrowych dzieci, co w jej ustach brzmiało jak recytowanie specyfikacji technicznej idealnego sprzętu.
Marek, który na ogół stara się zachować spokój w kontaktach z matką, tym razem wybuchł i kazał jej wysiąść z samochodu w miejscu, które w jej ocenie było niebezpieczne. Ale on tylko rzucił ironicznie, że jeśli ktoś ją zaczepi, wystarczy, że zacznie mówić, a każdy ucieknie. Opowiadając mi to, starał się żartować, ale ja widziałam, że ta sytuacja go zraniła, bo niezależnie od wszystkiego, to była jego matka, a on właśnie uświadomił sobie, że jej lojalność wobec niego jest warunkowa, zależna od tego, czy spełnia jej oczekiwania. Słuchając go, poczułam, że nie mogę tego zostawić. Nie po tym, jak przez lata znosiłam jej złośliwości. A teraz, kiedy leżałam w śpiączce, ona próbowała wymazać mnie z życia. Jakby to była najprostsza rzecz na świecie. Kilka dni później, kiedy już mogłam samodzielnie siedzieć i mówić bez większego bólu, kazałam Markowi podać mi telefon. Chciałam do niej zadzwonić, nie po to, żeby się kłócić, ale żeby spojrzała w oczy konsekwencjom swoich działań, nawet jeśli tylko przez słuchawkę. Odebrała natychmiast. Jej głos był przesadnie słodki, przepełniony fałszywą troską, jak cukierek z nadzieniem, które okazuje się gorzkie i zepsute. Zaczęła od pytania, jak się czuje i że słyszała, że jest lepiej. Wtedy przerwałam jej bezceremonialnie, mówiąc: przestańmy udawać, jesteśmy tu tylko ty i ja, kobieta do kobiety. A może raczej człowiek do potwora. Zapadła cisza, w której niemal słyszałam, jak próbuje wymyślić odpowiedź, ale nie dałam jej czasu. Wyłożyłam wszystko, co wiem o jej rozmowie z Markiem, o tym, że nie pojawiła się w szpitalu, bo nikt nie chciał jej obecności i że jeśli myślała, iż to, co zrobiła, ujdzie jej płazem, to grubo się myli. Powiedziałam, że w tej chwili ma trzy opcje. Zniknąć z mojego życia na zawsze, zanim przypomnę sobie, jak to jest uderzyć kogoś naprawdę mocno. Poczuć, jak to jest, kiedy ktoś rozbija ci czaszkę kijem baseballowym, albo umrzeć wcześniej, nim znajdę czas, by się tobą zająć. Wiedziała, że to tylko słowa, ale miały swój ciężar, bo cisza, która nastała, była najpiękniejszym dźwiękiem, jaki słyszałam od miesięcy. A jednak, zamiast się wycofać, ta kobieta miała jeszcze czelność kilka dni później wysłać mi e-mail, w którym tłumaczyła, że przecież chciała tylko dobrze i że tak myślała, iż nie przeżyje, więc to nie byłoby dla mnie obraźliwe. I w tym momencie poczułam, że jeśli zostanę jeszcze trochę w tym szpitalu, zacznę ostrzyć plastikową łyżeczkę od deseru, żeby mieć ją pod ręką, gdy się zjawi.
Kilka tygodni po tym, jak wysłała mi ten absurdalny e-mail, pełen usprawiedliwień, w których starała się przedstawić siebie jako ofiarę nieporozumienia, zostałam w końcu wypisana ze szpitala i przeniosłam się do domu, nadal słaba, z poruszaniem się na krótkie dystanse i długą listą zaleceń lekarskich, ale z głową pełną postanowień, które miały zmienić dynamikę tej rodziny na zawsze. Przez pierwsze dni po powrocie Marek, jego ojciec i rodzeństwo pilnowali, bym miała wszystko, czego potrzebuję. Ale co ciekawe, nikt nawet słowem nie wspomniał o mojej teściowej, jakby jej istnienie zostało wymazane z rodzinnej mapy. I to milczenie było dla mnie najlepszym prezentem. Wiedziałam, że nie jest to efekt przypadku. Marek powiedział mi wprost, że po tym jak wyrzucił ją z samochodu i opowiedział wszystkim o jej słowach, rodzina podjęła decyzję, że dopóki nie zdobędzie się na szczere przeprosiny, ma zakaz zbliżania się do mnie, a ona, dumna i przekonana o własnej racji, wolała odciąć się od wszystkich niż przyznać, że się myliła. Minęły miesiące, w czasie których, jak się dowiedziałam później, zaszyła się u swojego brata, najwyraźniej oczekując, że ktoś w końcu zadzwoni i błagalnym tonem poprosi, by wróciła. Ale telefon milczał, a ona musiała coraz bardziej zdawać sobie sprawę, że tym razem to nie ja jestem na przegranej pozycji. W międzyczasie zaczęłam wracać do pracy zdalnie. Powoli odzyskiwałam siły, a moja złość, choć wciąż obecna, przekształciła się w chłodną determinację. Wiedziałam, że jej największą karą nie będzie krzyk, awantura czy publiczne upokorzenie. Ale fakt, że została całkowicie wyłączona z naszego życia, pozbawiona możliwości manipulowania Markiem i wtrącania się w nasze decyzje. Lata później, kiedy już w pełni wróciłam do zdrowia, dowiedziałam się, że mój teść postanowił rozwieść się z nią. Powiedział, że życie z kobietą, która potrafiła życzyć śmierci żonie własnego syna, jest jak mieszkanie z tykającą bombą. I że skoro sama odeszła, to on nie ma obowiązku walczyć o coś, co od dawna nie istnieje. Rozwód był zaskakująco prosty, bo porzucając dom, straciła prawo do połowy majątku, a mój teść zachował dom i oszczędności, zostawiając jej tylko to, co zabrała, gdy się wyprowadziła. Dla mnie był to symboliczny koniec. Moment, w którym stało się jasne, że ta kobieta nie ma już żadnej władzy ani nad Markiem, ani nade mną, ani nad rodziną. Czasami siedząc w salonie wyobrażam sobie, jak mogłoby wyglądać nasze życie, gdyby moje fantazje o trofeum nad kominkiem stały się rzeczywistością.
Widzę wtedy kominek w naszej przyszłej górskiej chacie, na którym wisi jej wypchana głowa ozdobiona świątecznymi lampkami i choć wiem, że to już tylko czarny humor, ta wizja wciąż potrafi sprawić, że uśmiecham się z satysfakcją. Marek mówi, że dopóki ona trzyma się z dala, moje myśli o niej spadły z poziomu stu procent do może trzydziestu procent. I pewnie ma rację, bo teraz, zamiast knuć sposoby na jej zniknięcie, wolę planować, jak w tym miejscu mógłby zawisnąć inny symbol mojego zwycięstwa. Coś, co będzie mi przypominało, że nawet kiedy wszyscy stawiają na to, że przegrasz, możesz nie tylko przetrwać, ale wrócić silniejsza, spokojniejsza i z takim rodzajem spokoju, który jest najgorszą możliwą karą dla tych, którzy chcieli cię zniszczyć.